Dzień dobry, szczęść Boże. Dzisiaj dzień wolny od pracy. Dzień spędzony z gołębiami. Trochę, trochę sprzątania było. Wreszcie gołębnik rozpłodowy rozdzielony. Samiczki osobno i samczyki. Jedną samiczkę wydałem, bo nic po niej nie miałem, może ktoś sobie uchowa, tak? Trochę mam śmieszną tą czapkę, <laughs> ale dobra. Nie. No, może ktoś sobie uchowa coś po tej samiczce. A na samiczkę nie miałem karty, nie? Czasem jak kupowałem z tych wspólnych gołębników gołąbki, to, to nie przysyłali kart, tak? No, na tą samiczkę akurat nie miałem, więc nie mógłbym na nią lecieć. Samczyka wrzuciłem do samczyków z tej pary, bo też po nim, po nim nic nie miałem ogólnie, nie? Też już ma samczyk z dwudziestego roku pięć lat, tak? Jak ten czas szybko leci. Tak niedawno tego gołębia kupowałem. No, lecą te lata. Ech. Aby patrzeć, jak święto wszystkich świętych będzie moim świętem. No, nawet człowiek, człowiek tego nie widzi, jak te lata lecą, tak? No, wakacje spędzone jak zwykle z gołębiami. Ale może i dobrze. No, mam nadzieję, że ten samczyk się oblata, nie? Ale to się okaże. A z gołąbków tych, co przyniosłem, to yy, jeden mi zginął ze cztery dni temu. No już wychodził ze trzy dni, ze cztery dni na dach, ale jakoś poderwał się do góry i, i nie wrócił, nie? Myślę, że te późne gołębie to yy, mówią, że się nie nadają do lotów. Czasem, czasem się zdarza, że się nadają, tak? Ale to jest takich niewiele takich gołębi. No ale nie wrócił ten gołąbek, tak? No. Wczoraj też jeden poleciał, ale ten wrócił akurat. Codziennie coś gdzieś tam się zrywa, jak... Ale wracają na drugi dzień, nie? Ten akurat nie wrócił. Może coś się wydarzyło, nie wiem, ale no jednego nie ma. Szkoda. No. Jeden trochę słabiej wygląda, no ale damy mu szansę, nie?
Ogólnie nic się nie dzieje, praca, praca, trzeba zarabiać teraz pieniążki na, na przyszły sezon, tak, bo no jest widać, jak nie ma, nie ma lotów, nie ma tych treningów, człowiek nie wywozi, to, to zostają te pieniążki w kieszeni, naprawdę. Jak tak się popatrzy, to, to dużo zostaje, tak jak na mnie to dużo, tak? No jednak na te treningi leci tych pieniędzy, nie? Samochód nie jest na wodę niestety. No. Jeszcze mam dwa samczyki do przeniesienia tutaj właśnie z tego gołębnika samiczek i tych późnych gołąbków. No. Ale myślę, że to jutro, jak wrócę sobie z pracy, posiedzę dłużej i mniej więcej wiem, które to są te dwa. Jeden to na pewno wiem. Nie. Jeden to na pewno wiem. Tu będzie samczyk na pewno. Tak, ten kurde właśnie pacjent. Tak, to jeszcze dwa do odłożenia. Zobaczymy, czy tamten się oblata z tego gołębnika rozpłodowego, bo no nie był na dworzu, wiadomo, jako młody latał na tym swoim gołębniku. No. To jest gołąbek jeszcze hodowcy, tutaj ode mnie z oddziału. Eee, bo to jest gołąbek z Warmii, nie, tam. No zobaczymy, fajnie jakby się oblatał, nie? No, bo nie chcę. Wolę te gołębie, niech one mi zginą na lotach, tak? No, niż tam, nie wiem, jak, może jak ktoś będzie chciał, to może komuś podaruję. Zobaczymy, jak się oblata. No, zobaczymy. Ogólnie jest fajnie, bo widać, no już wszystkie gołąbki wychodzą, te takie późne, co tam przyniosłem i te moje. Już niektóre zaczynają nawet fajnie latać. Bo teraz tak nie wypuszczałem ich, kurde, bo tam może na godzinę czy coś i niektóre, tak jak mówię, zerwały się i był problem, później na drugi dzień przychodziły, a ten jeden nie, nie wrócił. Trochę nie miałem czasu, bo, bo znaczy fajnie, że nie miałem czasu, bo pracowałem, tak. No czasem sobotę, niedzielę, no to setki to zawsze coś się zarobi, mówię, będzie na, na przyszły sezon odłożone pieniążki. Nic nie kupiłem, to no będzie łatwiejszy ten sezon, a jeszcze może tylko polecę cztery loty, tak jak mówiłem, chociaż już mnie korci, już brakuje mi tych lotów. No, Fajnie by było właśnie zrobić takie loty zimowe, nie? Ogólnie w oddziale, nie? Wysłać es em esy po wszystkich sekcjach, kto by chciał. I no i pobawić się, tak? Bo brakuje tego jednak, nie? Tej rywalizacji. No. Kto wie, może, może tak kurde będzie. Miałem nic nie kupować, ale korci. Teraz tak patrzyłem, że kończy się aukcja na, na Pigebooku tego gołębnika rogowo. No nie powiem, wpadł mi w oko gołąbek. No ciekawe, ile będzie kosztował. Podejrzewam, że już kosztował rano tysiąc sześćset. No a to teraz pewnie będą dopiero ceny podbijane. No mam nadzieję, że nie kupię. Że nic mi nie przykorci. Bo mówię, wchodzę w inny rozpłód, nie chcę takich gołębi. Zobaczymy, czy jak ten rozpłód taki późny, jak to będzie wyglądało, tak? Bo tak jak i z tymi celami indywidualnymi sobie wymyśliłem i myślę, że u mnie nie zdało tego. Źle w ogóle pomyślane i nie tak jak potrzeba. No. No ale dobra. No. Fajny ten gołąbek. Yy, ten późny taki, co jest po tej gołębiach marciszewskich, tak? Coś takiego. No jest kurde późny, ale bardzo mądry. Jest z tych późnych to taki jeden z tych starszych gołąbków, to ale on dopiero wychodzi na gołębnik, jak wszystkie wyjdą, nie? To jest, no, w tym roku też miałem taką właśnie samiczkę, młodą do lotów i ona też tak robiła i jak ją łapałem gołębie, to, to ona zawsze gdzieś się schowała, nie? I, i ten na tym ostatnim locie pokazała klasę, nie? Że ma naprawdę w głowie dużo. Może to się nie sprawdza, nie wszędzie, ale, ale tak właśnie kiedyś oglądałem taki film i się wypowiadał taki hodowca i mogę powiedzieć, że u mnie się sprawdziło, że jednak te gołębie hmm, to widać, że myślą, jak słuchają, co mówię. No fajnie, że mówię, te nadgodzinki łapię w pracy i, i mogę odłożyć i po dwanaście godzin yy, czasami się robi. No fajnie, że to w pracy no, fajnie wygląda i atmosfera jest taka w miarę. Wszystko dzięki pani kierownik. Nie.
No jest fajnie, fajnie. I mówię, jutro przyjdę, przyjdę do gołębniczka po pracy i muszę wybadać te dwa samczyki i odłożyć będę miał już z głowy, nie? Już będzie wszystko. Oczywiście te późne to nie wiadomo, co jest samczyk, samiczka, to tam nawet o tym nie myślę. No ale te dwa gołąbki odłożę. Już tam widzę, że się jedna para zaczęła robić. Nie wiem, bo już siedzą dwa. Hmm. Czyli tam jest jeden samczyk, jedna samiczka. No, może dzisiaj odrzucę te, co tak myślę. Zobaczymy. Za dwa tygodnie piękny dzień, <laughs> bo kurde odbieram dwa pucharki. Zobaczymy, może nagram, nagram film z rozdania, rozdania nagród. Jak się wszyscy zgodzą, tak, bo nie każdy może chcieć być nagrywanym. Różnie bywa, tak. Ale jak się wszyscy zgodzą i będę miał tą taką chęć nagrywania, tą werwę, to, to może nagram. Też będzie taka pamiątka, tak? Jak się nie będzie lecieć, albo ktoś nie będzie lecieć, tak? No, żeby sobie kiedyś obejrzeć, nie? Tak jak teraz właśnie mam jeszcze w domu filmy V H S yy, z imienin mamy, która nie żyje, tak, już parę lat. I już tam parę osób z tego filmu nie ma, tak? I fajnie jest, kurde, sobie usiąść, obejrzeć i patrzeć na tych ludzi, których już, z którymi już nie, nie porozmawiamy, tak? No. Jak słuchają tego gołębia. Dobra, będę kończył. Mówię, nag-, może nagram film z tego rozdania, to za dwa tygodnie. No, w przyszłym tygodniu będzie wolne. Zrobimy obloty. Może w niedzielę się przyjdzie, zobaczymy do pracy, ale w sobotę mam wolną, bo mają mi koledzy rozpisane nadgodziny, czyli sobota będzie wolna. No, zobaczymy, czy się oblata ten samczyk. Teraz przez tydzień nie będę wypuszczał, niech one tam sobie siedzą przez te pięć dni, te samczyki. I się, kurde, zaklimatyzuje ten samczyk. No, jest w tej samej posesji, był tu pięć lat właściwie, to jest to bardzo prawdopodobne, że, że nigdzie nie poleci. Ech. Napiszcie, czy zrobiliście jakieś zakupy w tym roku, jakieś wzmocnienia takie, jakiejś fajnej gołębi. Na pewno mnie to też ciekawi.
Dobra, dzięki wszystkim za oglądanie. Cześć wam, jeszcze pójdziemy do tego gołębika samczyków, staruszków. Zobaczymy co tam. No, są moje staruchy. Tu jest ten gołąbek tej, tej niższej, najniższej półce. To jest właśnie ten z dwudziestego roku. Może ten kolega poznaje, a czy raczej nie, bo to dawał młodego gołębia, to nie pozna. To mówię, ode mnie z oddziału hodowca, co dał na Warnie, to jest jego gołąbek. No niestety nic po tym gołąbku. Jako młody jeszcze coś tam fajnie. Raczej na takie krótsze loty te gołębie są, nie? Po tym gołębiu. Mm, takie ciężkie sześćsetki. Nie ma gołębi. Fajne były gołąbki niektóre, bo na tych do trzysetek to ładne wyniki, ładne, ładne konkursy tam zdobywały, nie? Dały, dawały sobie radę. No ale tam dalej, mówię, ja szukam gołębi uniwersalnych. Nie, może jakiś cud sparzy się z jakąś samiczką tutaj lotową i może coś fajnego dać, zobaczymy, jak się oblata. Tak. No. Gołąbków mało, no samczyków na tą chwilę mam z tym właśnie co, kurde, z tego rozpłodowego mam dziesięć. No. Szkoda mi tych rocznych trochę utopiłem, tak? Ale mówię, chciałem wszystko skasować, te gołębie. To co zostanie miałem komuś tam sobie dać, tak? Nie chciałem lotować, już miałem tam swoje jakieś problemy i teraz sobie ułożyłem w głowie, ale może i dobrze, bo, bo naprawdę się przebrały te gołębie, nie? No tych rocznych to mówię szkoda, bo niektóre gołąbki później dojrzewają i trzeba im dać szansę. Nie wiem, krajówka też jest tam, mamy chyba z sześć, może z siedem lotów, nie? Z siedem na pewno, może z osiem nawet. No, to wystarczy tym rocznym, bo mówię, niektóre gołąbki później dojrzewają i jak tak się wrzuca, kurde, jako roczne, to później można nie sprawdzić tego gołębia dobrze, tak? No, na to moment mam dziesięć samczyków. Tym z rozpłodu, no jeszcze wrzucę. Chyba dzisiaj wrzucę te dwa samczyki, nie? Przerzucę tutaj. I mówię, w tym tygodniu nie będą wypuszczane samczyki. W sobotę będę miał wolne. A raczej na pewno, bo mówię, jest dwóch kolegów rozpisanych i oni na pewno przyjdą. To ja sobie wypuszczę te gołąbki. No. A jak jeszcze będzie widnawo, to no to kurde będę wypuszczał, jak będę w miarę wcześniej wracał. Będę puszczał te samiczki z tymi późnymi, tak? No, niech sobie tam latają, oblatują się.
Słuchają, jakby rozumiały, nie? No. Fajnie, fajnie mówię, jest fajnie, jest. Szkoda, że właśnie nie ma takich zimowych lotów w oddziałach, tak oczywiście kto chce, nie? Może takimi właśnie późnymi gołąbkami, to sobie po lotach, żeby każdy pociągnął takich młodych gołębi i takie gołąbki sobie, takimi sobie lotować, nie? Yy, późną jesienią i, i może nawet zimą, tak? Zrobić tam, nie wiem, z pięć lotów, nie? Tam do dwustu kilometrów, nie? No, ktoś, żeby wyniki, żeby antenę podpiąć, tak? Fajne by to było. No. Bo brakuje, brakuje. Tak człowiek przychodzi, puszcza te gołębie. Fajnie jest posiedzieć w tym gołębniku. Mówię, dzisiaj dzień spędzony w gołębniku. Ale brakuje, brakuje. Brakuje tych lotów, brakuje tej adrenaliny, nie? No, już tam bez żadnych nagród, dyplomów, ale żeby, kurde, się pobawić tam, porywalizować, zobaczyć tabelę, kto jak leci, tak? Tymi późnymi. No. Dobra, cześć wam. Mówię, nakręcę pewnie film, może nakręcę za dwa tygodnie. No. Bo bez czapki lepiej. No, może nakręcę jak z rozdania nagród, tak. Jak będę miał taką werwę, taką chęć, bo tak to może mieć taką pamiątkę. Ja akurat fajnie, bo coś odbiorę. To też można to sobie udokumentować. Kiedyś tam się, jakby się nie leciało, komuś się pochwalić, tak? Że kiedyś to było. <laughs> No, dobra, cześć wam, na razie, trzymajcie się.